Umiłowane dzieci Kościoła, widzimy, jak właściwie już od dziesięcioleci posługa uwalniania od złych duchów stała się ważnym elementem nowej ewangelizacji. Była ona obecna w Kościele od początku, ale ten wymiar misji Kościoła został nieco zaniedbany. Podczas posługi uwolnienia, dzięki wierze i modlitwie zwykłych wiernych, rzesze ludzi zaznały egzystencjalnego doświadczenia zwycięstwa Chrystusa nad złem i mocy Ducha Świętego, który wyprowadza na wolność uwięzionych. Uwolnienie od początku Kościoła było wyraźnym znakiem towarzyszącym chrześcijańskiemu głoszeniu Ewangelii. Ten znak zawsze był świadectwem rzeczywistości Królestwa Bożego, które wypiera obecność złego ducha i skutki jego poczynań. To ciekawe, że potrzeba uwolnienia istnieje nie tylko wśród chrześcijan, ale również wśród niechrześcijan, co staje się okazją do ogłoszenia im zbawienia w Jezusie Chrystusie. W posłudze walki z mocami ciemności konieczny jest roztropny nadzór ze strony pasterzy Kościoła. Zgodnie z zaleceniem świętego Pawła, ducha nie gaście, proroctwa nie lekceważcie, wszystko badajcie, a co szlachetne zachowujcie, unikajcie wszelkiego rodzaju zła. Celem duszpasterstwa nadzoru nie jest stawianie przeszkód posłudze uwalniania, ale zapewnienie, by odbywała się ona w sposób odpowiedzialny i w pełnej zgodności z nauką katolicką. Pismo Święte i tradycja katolicka zawsze uznawały, że uwolnienie, inaczej określane egzorcyzmem zwykłym, może być praktykowane przez kapłanów i świeckich. To nie oznacza, że wszyscy wierni powinni uczestniczyć w posłudze uwalniania. Istnieją różne poziomy zaangażowania w tę posługę i potrzeba mądrego duszpasterskiego prowadzenia i rozwagi w rozeznawaniu, kto powinien ją podejmować, a kto nie powinien.
Podstawowym poziomem uwolnienia jest własne uwolnienie spod wpływu szatana. Każdy może i powinien podejmować ten wysiłek. Szczególnie wtedy, gdy czuje, że jest kuszony, że dotyka go jakaś forma demonicznej opresji lub związania. Mamy z wiarą mówić głośno: zbaw nas ode złego. I jak podczas mszy świętej, wybaw nas od zła wszelkiego. Odmawiać modlitwę do świętego Michała Archanioła, mówiąc: broni nas w walce. Papież Leon trzynasty, który ułożył tą modlitwę, użył łacińskiego słowa defende, to znaczy broni. Mamy też łańcuch, którym krępujemy diabła, a jest nim różaniec i inne znaczące modlitwy. Z całą pewnością, jako dzieci Boże, możemy spontanicznie zwracać się do Ojca Niebieskiego własnymi słowami. Pan Jezus wskazuje nam również potrzebę postu. Skutecznym sposobem odsunięcia od siebie wpływu złych duchów jest modlitwa językami. Może dlatego diabeł tak bardzo ją podważa i ośmiesza. Bardzo często widzimy, jak podczas modlitwy językami demony są zdezorientowane i słabną. Inną formą walki z nieprzyjacielem jest rozkazywanie w imię Jezusa. Nie w swoim imieniu, ale w imieniu Jezusa, by demony odeszły. W imię Jezusa to znaczy w autorytecie Jezusa, Jego mocą. To tak jakby sam Jezus wydał ten rozkaz. Trzeba to robić z wiarą, pełnym zaufaniem do Pana, przyzywając wcześniej Ducha Świętego, by ochraniał nas, naszych bliskich, tych, z którymi jesteśmy duchowo związani, na przykład chrześniaków, grupy modlitewne, by zły nie przechodził na nich. Miejsce, w którym się znajdujemy, by demony w nim nie pozostały i rzeczy, które posiadamy, by demony ich nie zniszczyły, nie okradły nas z nich. Potrzebujemy nieustannie zapraszać Ducha Świętego, by wypierał i wypełniał swoją obecnością miejsca zajęte wcześniej przez diabły.
Moce ciemności to tylko upadłe anioły stworzone do dobrych celów przez Pana Boga. W żaden sposób nie mogą równać się ze swoim Stwórcą, choć po buncie wciąż tego chcą, oszukując ludzi pojedynczo i masowo. Muszą pierzchnąć przed mocą Ducha Świętego. Codzienna modlitwa, codzienne czytanie Pisma Świętego i częste przystępowanie do sakramentów świętych, odrzucanie grzechu i udział w żywej, chętnie pogłębiającej świadomość wiary grupie duchowego wzrostu to konkretne formy walki ze złem i ochrony przed jego działaniami. Amen.